Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku Minecraft Star Wars. Jest ze mną Hasus.
Dzień doberek.
No to co? No to jesteśmy w tej kopalni. Ja zainstalowałem Race Map. Sobie zaznaczyłem domek. Niestety Hasus jeszcze nie ma. <laughs> I zainwestowałem w nowe mikro.
Jesteś milionerem.
Nie no, czekajcie. Żelazo już się przypaliło. 30 żelaza, ładnie. 8 złota. Nie.
A ja sekundkę.
<laughs>
Łaza.
Lol. Dobra, czekaj, pomogę ci już.
Ej, dobra, ale tamto to kop. Całkiem. To idzie w głąb jeszcze.
A, światełko zniszczyłem. Twoja wina.
Moja bardzo wielka wina.
<laughs>
She makes me go oh.
A to ma być głębiej?
No jo.
Uuu, no to po co to zamurowałem? Bez sensu.
No to przecież ci mówiłem, że głębiej ma być.
Nie mówiłeś.
Mniaku.
Dopiero teraz mi mówisz.
Ale
Nie no.
to przerwij nagrywanie i sobie otwórz jeszcze raz i posłuchaj.
<laughs> Nie no, żart. Dobra.
Ty mnie w ogóle nie słuchasz.
Słucham.
Nie no, słucham.
Powiedzmy.
Tak.
Ja. Dobra, zaraz mi się kilof skończy.
Mam jeszcze pięć, jak chcesz.
O! Wągiel.
Ej, czemu ty zbierasz expa?
No tak sobie.
Ja chciałem.
<laughs> Haha, ale fuck.
Skończył ci się.
Słyszałeś?
No.
Czekaj, a tu jest workbench. O, ale mnie to wkurza, nie? Dwie muchy mi siedzą prosto na okienku Minecraft. <laughs> Ja ten monitorek zaraz rozwalę. Cicho, chwila prawdy.
Jep.
Małe jeb było. Ale się nic nie stało niestety.
Mało się przyłożyłeś, nie było słychać.
<laughs> Nie no, nie chciałem, bo nagrywam i tak bym wtedy nie mógł zastopować filmu i wiesz, by się nie nagrało.
Oj tam oj.
Cicho, teraz muszę stąd wyjść. <laughs>
Ej no.
Dobra.
Dobra, jest dobrze.
Jo. Do przodu.
Czekaj.
Po co ty to zakopywałeś?
<laughs> Nie wiem. Szczerze, nie wiem.
Są za łeb.
Nie, bo to jest tak brzydka dziura. <laughs> Ogromna dziura. Czekaj.
Akurat tam, gdzie kopałeś.
Czekaj. Żwiru żyje.
I'm coming, bitches.
Czekaj.
Co ty tam robisz?
Nie wiem, sam nie wiem, co ja w ogóle robię.
Oj, mieciu, mieciu.
Ile ja mam w ogóle FPS-ów? A, 5 FPS-ów. Ty, to ma być takie głębokie aż duże?
Ja szaleję, mam 30.
No to masz duże, ja mam tylko 5. Nie no, ja mam 1 FPS. Na sekundę. <laughs>
<laughs> Na minutę.
Nie, na godzinę.
O, to se poczekałbyś trochę.
<laughs> Albo na dzień.
To jeszcze bardziej.
1 FPS na dzień spoko starczy.
Mam węgiel.
O.
Mój exp, mój exp.
Z góry jest wągiel. Mój exp. Dać mu 8 level. Ty, a tu wągla. Kopiemy to w ogóle? Ha, fajnie.
No i dobrze.
Czekaj, idę się wykąpać. W końcu za darmo. <laughs>
Umyj się w końcu.
Nie.
Ej, ale tu już jest... Wiesz, że tu jest już ten...
Ty, chodź na dwór zobaczyć. Śnieg i...
Ty wiesz, że to jest koniec wyspy już?
Wiem, tu pada śnieg i deszcz równocześnie, wiesz o tym? No to idź sobie zobaczyć.
Jakim cudem?
Wiesz, jak fajnie to wygląda?
Czekaj. Idę, idę. Ej, what the fuck?
No, what the fuck? Kurde, ginę. Jedzenia brak.
Ej, mleko?
No i mleko.
Tu jest nasz domek jeszcze.
Fuck.
Ej, weź zbierz trochę żarcia.
A, ja jem mięso zombiaka. Delektuję się ucztą. <laughs>
Smacznego.
Jeszcze głębsze? Nie no, weź.
Tyle, ile się da.
Po co nam takie wielkie?
Dobra, styknie. Bo tu już jest ten. Bo tu już... Nie, czekaj.
Kurde, głupi deszcz. Wszystko zepsuł. Całe moje życie.
<laughs> Moje FPS-y.
<laughs> Zepsuł całe moje życie. I moje FPS-y. <laughs> Nie no. Fuck. Hulaka no bitch. Co ja mówię?
Nie wiem, mongolskie coś.
<laughs>
Dawaj, murzynku, dawaj, dawaj. Murzynek Bambo, w Afryce mieszka.
Mam muchę na nosie. Nie chcę zejść.
Co ty masz z tymi muchami? To ja tego nie ogarnę.
A bo ja wiem. Cicho, zaraz ją zabiję. A fuck. Zabita.
Face. Face palm.
<laughs> Ale zabita. Aż się krew polała z jej mózgu.
Ona nie ma mózgu, od tego zacznijmy.
<laughs>
Ona została stworzona, żeby wkurwiać ludzi.
Dokładnie. A przykład brała z komara.
Weź, już mnie nie dobijaj. Wczoraj to chyba z 10 nabiłem.
A ja właśnie zero.
Level mi wpadł.
<laughs>
<laughs> Teraz mam je na strzała. Ej, ty masz odpaloną tą teksturkę, co nie?
No.
Okej.
Tu, ale to jest pomieszczenie wielkie, nie?
No nie jest takie wielkie.
Nie, malutkie.
No.
Czekaj, ja podłogę ryję.
Ryje.
Nie kilofem moimi zębami. <laughs>
Chyba swoim pistoletem.
Fuck. Skrzyni nie mogę otworzyć. Fuck.
Ej, what the
No what the fuck. Też miałem laga.
Cofnęło mnie.
Mnie też. Żelazo mi się kończy.
Zmień tego drewnianego kompa.
Ja mam tak właściwie trzy kompy. Jednego laptopa, drugiego tego, co teraz gram, a trzeciego z 2000 roku tak właściwie. Nie wiem, po co ja go trzymam.
Ty na nim w Tetrisa nagrałeś?
Co?
Ty na nim w Tetrisa grałeś?
Nie, tam nawet jednak, tam gry nawet nie działają. Ja to nawet ja by nie mogę zainstalować, od tego trzeba zacząć. <laughs>
Oko.
Ty nie wiesz, jaki to jest dobry komp. To jest komp najlepszy na świecie, to jest gaming.
Ja.
Gaming komputer. Nie no, ja nie chcę się kopać. Deszcz jeszcze pada? Deszcz jeszcze pada, nie chcę się iść na dwór.
To po żarcie.
Ale noc jest.
Trzymaj.
Chcesz, żebym zginął?
Tak.
Szczerze? Tak. Czekaj, no to idę, ale jest jeden warunek. Mieczyk se robię. <laughs>
Ale nie wracasz bez jedzenia.
Dobra, niech ci będzie. Ty, ale fajnie mieczyk wygląda.
Minimum 2 staki.
Czekaj. Minut dwie staki, okej. Czekaj, sobie włączę game moda. <laughs>
Jaki troll.
Czekaj, nic nie biorę, tylko mieczyk. Gdzie się podział mój mieczyk? A tutaj jest. Biorę...
Też to jest.
A po co mi łopata? Po jakie kij mi łopata? Dobra, biorę pochodnie i mieczyk. I idę po jedzenie. W
W końcu zostanę sam.
deszczu. Fuck! Prawie bym spadł. O, zombiak się topi.
Fuck yeah.
Siema, zombiaku. Toniesz? Ja ci pomogę w tym. A nie, to była kura. <laughs>
No.
Kurczak, kurczak, kurczak płynie na dół. Nie chcę się po niego płynąć. Głodny jesteś?
To mi się teraz przypomniał <laughs> ten początek z kapeluszem.
A. Fuck!
Ale mam bekę z tego.
<laughs> Prawie kabumby było. Czaisz? Prawie kabumby było.
Kebym. A potem na starcie. Łaza!
<laughs> Słyszysz zombiaka.
Ja słyszę deszcz.
Dobra, no to czekaj. Słyszę tu. O! Zgadnij, co znalazłem. O! No co ty? Ale słodka. A tak, tak, potrzebuję jedzenia. Dobra, jedę do ciebie.
Oh.
Cięcie. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Miałem nalot na mój pokój.
Oh yeah.
<laughs> Dobra, idę z jedzeniem do ciebie.
A ja już skończyłem.
Upolowałem coś. Coś, co ci się spodoba. Tylko czekaj. Pierw trzeba to przepalić.
Fajny mieczyk.
Aha, kaza.
O, steak masz.
Fuck. Dałem ci go.
Gdzie?
Łap. Zrobiłem go na grillu.
Oh yeah.
Tak. Chcesz kurczaka pieczonego?
Nie.
A ja tak. Czekaj, Fuck.
O lol.
Ty, to było dobre, nie? Ale jebło.
Ale pizło.
No. Gdzie ty jesteś? Chodź do domu, człowieku.
Ja to teraz schody robię.
Fuck. Gdzie ty? A tutaj. Nie mów, że z tego.
Nie, z kamienia.
Ja mam 4 staki kamienia.
Ale ja tylko zapełniałem, bo miałem zbędne.
Aha.
Dobra.
Dokończamy naszą spiżarnię.
I to w końcu robimy przejście czy wyjście tutaj na schody do góry?
Ja myślę, że przejście, tylko że tu jest woda. Czyli w tą stronę nie da rady. Albo pod wodą byśmy musieli zrobić podkop.
I tam na tą wyspę podkop.
Ale na tamtą?
No.
No dobra.
Co ty o tym myślisz?
Mowiesz masz.
Fuck. Fuck. Chyba walnęło w naszą górę. A tu robię takie przejście, żeby żadne moby nam tutaj nie weszły. Fuck, ale grzmi dzisiaj. W tym Minecrafcie.
Bez kitu.
No.
Ej, czemu ja mam miecz?
Nie wiem, pytaj się mnie, a ja ciebie. I nikt ci nie odpowie. Dobra, czekaj, ja muszę wbić do góry. No dobra, tamtędy idę. Zobaczę, czy coś w naszym starym domku zostało. Jakieś materiały.
Ej, ja muszę kopalnię zrobić.
Ale grzmi. O, workbench.
Masz jeszcze kobla trochę, czy nie?
Ty, ja mam tutaj jak 4 staki.
To weź mi kopsnij tu.
Już, tylko drzwi zetnę. Fuck, ale grzmi.
Lol.
Fuck. Uciekam do domu, nie, ja się boję.
Sika po gaciach, sika po gaciach.
Fuck. Masz.
Gimme, gimme, gimme.
Dobra, drzwi tu stawiam.
Ale ze szkła robimy, czy normalnie? Z kamienia.
Nie wiem. Chyba z kamienia na razie, bo że szkła to nas chyba nie będzie stać. Moim zdaniem.
Oddaj mi kamień. Ruro.
Wszystki? Cały?
Co? Ale nie, mówiłem do tego, bo mi tam wskoczył kamień i mówiłem, <laughs> żeby mi wrócił.
Masz... <laughs> Lola, ja ci dam oddam wszystkie moje, całe moje zbiory, nie?
Znaj łaszkę pana.
Ile już nagrywamy?
Nie wiem, 25 minut gadamy.
18 minut nagrywamy. 18:30 sekund.
To może żebyśmy kończyli.
Już?
Nie chcę się tak renderować.
No dobra.
Zbyt długo. Fuck. No to czekaj, jeszcze zrobię lepszą podłogę i wtedy skończymy nasz odcinek. Fuck.
Weź to wykop.
Fuck.
No żal.
Fuck, ale tu ciemno, nie?
Czekaj, bo nierówno. Dałem.
Ciężko. Ej, nie rób takiego długiego tunelu, po prostu zrób dwukratkowy. Dwu albo jedno, to jest obojętne dla mnie.
Czekaj, jeszcze to zmienię. Wejście już zostawimy normalnie z kamienia, co?
Tak.
Nawet fajnie wygląda, tak jak tam zrobiliśmy.
Tylko tutaj tak może dokończymy, co?
Oki. Kurde.
Wkurza mnie tak górze już. I to tutaj tą ścianę. Fuck.
Czekaj, podłoga jeszcze została.
Dokończymy tą podłogę i kończymy. Kończymy.
<laughs>
Kończymy. Niestety. A ten klocek też? Ten tu.
Co?
Weź się tak zostawimy, to fajnie wygląda.
No mówię, tak jak tam jest.
No.
Patrz, tutaj fajnie wygląda z tym.
Tak. Tutaj to jest duże pomieszczenie.
Nawet.
Nawet wełny nie mam na łóżko. A tutaj ten sufit?
O, <laughs> nawet nie zauważyłem.
XD. No.
Oki.
Jest pięknie, moim zdaniem.
To co, w następnym odcinku dokończymy nasz tunel. Co?
No. Zaczniemy od samego...
Fuck, mój kobel.
Mój.
Żyga na ciebie.
Mój kol. Ej, ja nie chcę tego.
<laughs> Dobra, no to co? Żegnamy się z wami. Pa, pa.
Hello.
Dobra, nara. Bye, bye.